Cześć, siemano, tutaj Tanas i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was na odcineczku z koledzy zza Miedzy. Jak widzicie, 3 września zapowiadają deszcz, tak więc bierzemy się za akcję sianokosy, trawa już jest gotowa do zbioru. Mam troszeczkę czasu, to sobie jeszcze za sianokosy na wrześniu zrobimy. Jak widzicie, do Kuboty pojawiła się kosiarka, nie jest kupiona, czy będzie, zobaczymy, na razie mamy ją na testy. Też jest to również kosiarka Sipa, więc zobaczymy, jak ona nam się tutaj sprawdzi. Miejmy nadzieję, że Kubotka jakoś będzie dawała radę. Tą łączkę tutaj za gospem sobie skosimy. Jak widzicie, tu wszystko już czeka na dalsze roboty, więc może w dzisiejszym odcinku uda nam się całe sianokosy na tym jednym polu chociaż zrobić. Więc co, siadamy do Kuboty, lecimy sobie od razu z koszeniem. 22 tysiące na naszym koncie. Opryskiwacz mam już bardzo fajny znaleziony. Co do nowych nabytków, opryskiwacz bardzo fajny znaleziony. I jeszcze myślę nad przyczepą, czy kupić tandemkę, czy kupić no po prostu normalną przyczepę, ale to jeszcze zobaczymy. Możecie mi napisać w komentarzu również podpowiedzieć, no ale zdaje mi się, że tandemka byłaby też również spoczko. Dobra, czy my się tu będziemy mogli rozłożyć, żebyśmy nie przypierdzielili w ten daszek? Dobra, bez problemu udało się to właśnie zrobić, więc my sobie przednią kosiarkę odpalamy, wjeżdżamy. No i robotka nam teraz powinna bardzo fajnie, sprawnie pójść tak naprawdę tym zestawikiem. Bo zobaczcie, zapierdzielamy ostro, więc te koszenie będzie szło tak naprawdę bardzo fajnie. Nie musimy aż tak szybko iść, ale takie 19 możemy sobie tutaj bez problemu lecieć. Mogą być czasami jakieś dropy, ale to przez aktualizację karty możliwe, że tak się tutaj wydarzyło. Na razie, jak widzicie, nie ma źle, wszystko tutaj się nagrywa, więc to najważniejsze. Dźwięk jest, wszystko jest, więc sobie lecimy dalej. Też jeszcze na pewno odcinek jeden z jesieni się pojawi, z października. Jak teraz sobie sianokosy zrobię, to później sobie na pewno musimy jeszcze, chłopaki muszą mi wykosić kukurydzę, ale to dopiero na październiku będą mi tutaj właśnie kosili tą kukurydzkę i pewnie zajmiemy się jakąś orką czy czymś, bo siewy mam już zakończone, jęczmień mam posiany, więc na razie nic nie musimy robić, czekamy na wiosnę, będziemy sobie później polami dysponowali, może coś jeszcze w dzierżawę sobie dobierzemy, zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Na razie na spokojnie sobie pojedźmy. Widzicie, też dosyć późno ten odcinek nagrywam, ale dzisiaj też taki troszeczkę dzień zabiegany, można powiedzieć, ciągle coś, ale już na spokojnie sobie wracamy. Też miałem problem z nogą Bożą, tam na grupie wspierających pisałem, Po prostu jak pryskałem sobie ziemniaczki, wyskoczyłem z ciągnika, no i noga mi się tak naprawdę, można powiedzieć, że wykręciła i myślałem, że złamałem, ale na szczęście złamana nie jest. Parę dni o lasce sobie chodziłem, no ale teraz już bez laski sobie popierdzielam, ale jeszcze jednak troszeczkę to boli, coś czymś tam sobie to psikam, więc miejmy nadzieję, że szybko to ona mnie puści i będzie w porządku, ale i tak jest już na pewno lepiej niż było. Też mogłem sobie w końcu do fryzjera skoczyć, bo ostatnio sobie odmówiłem, bo nie dałem rady po prostu. Bym musiał nie wiadomo jak długo tam iść do tego fryzjera. Nie wiem, czy mógłbym nawet samochodem pojechać, chociaż samochodem raczej tam bym dał radę bez problemu. Gorzej to było właśnie z schodzeniem, bo trzeba było na pięcie chodzić, no i to też to bolało i nie chciałem nadwyrężać za bardzo tego. I co do życia realnego jeszcze, też pojawił się nowy nabytek na moim gospodarstwie, coś sobie przydałem. Można powiedzieć, że tak naprawdę wymieniłem, jakby nie było jedną maszynę. Zobaczycie tak naprawdę to wszystko w pracach pożniwnych tak naprawdę. Teraz sobie na spokojnie zbieramy na płużek, bo pług nam się oczywiście również przyda. Cel na live'a ustawiony, więc miejmy nadzieję, że sobie pomału jakoś na ten pług również uda się uzbierać. No oponki uzbieraliśmy, więc też spoczko. Pompę też miałem oddaną. Znaczy oddaną. No byłem dzisiaj sobie z pompą również od czwóreczki i wyszło na to, że jeden o-ring poszedł w pompie, czy pompce paliwowej i dlatego mi się tak to lało, tak stwierdzili. Wymienili mi ten o-ring, bo był pęknięty i zobaczymy, co teraz będzie. Mogłem zostawić, ale za dużo chłopaki tam też roboty mają na warsztacie. Musiałbym chociaż za 2 tygodnie teraz czekać, więc wolałem sobie to wziąć. Mi to zrobili, założę sobie, sprawdzę, jak nie będzie ciekło, nie będzie kapało, to znaczy, że się naprawiło, a jeśli będzie dalej, no to po prostu się zawiezie i tyle, nie? Dobra, lecimy sobie dalej też teraz. Można powiedzieć, że jestem, że całe gospodarstwo na mojej głowie, można powiedzieć, bo teraz mama sobie pojechała do rodzinki, tata chodzi do pracy, więc też muszę sobie tutaj wszystko z rana, całe zwierzątka, warzywka ogarniać, żeby wszystko było w porządku. Wieczorami wiadomo też trzeba wszystko podlewać i tak dalej, ale to tam bez żadnego problemu. Też tą pompę mam, trzeba będzie ją założyć, więc też to musimy sobie oczywiście ogarnąć. Zobaczcie, szybko, szybko, sprawnie nam to koszenie poszło. Zobaczcie, piąta minuta, szósta, niecała minuta odcinka mamy już skoszone. Oczywiście lecimy to w siano, bo kiszonki, jak sami dobrze wiecie, dużo udało mi się ukosić, więc na spokojnie jeszcze troszeczkę belek również mi zostało, więc tym nie mam się czym przejmować, bo akurat tego powinno mi oczywiście starczyć. Dobra. Skoszone bardzo ładnie, sprawnie nam to poszło. No powiem wam, że jednak ta kosiarka przednia Potrzebna jest i to bardzo jednak sprawniej to nam wychodzi, nie musimy ugniatać tej trawy, tylko sobie wjeżdżamy, od razu kosimy i tak naprawdę tyle. Co, wjeżdżamy z przetrząsarką, teraz przetrząśniemy sobie, później zgrabiarkę podczepimy i będziemy sobie lecieli dalej. Jak widzicie, słoma też jest zwieziona, tam jeszcze dwie belki siana mi zostały tutaj, myślę nad jakąś wiatką, ale zobaczymy, może taka jakaś elka, coś tutaj takiego można było sobie ogarnąć. Zobaczymy. Zobaczymy na razie. Zajmijmy się tym, czego nam brakuje, czyli opryskiwacza i przyczepy. Jakiejś jeszcze jednej na początek przyjdzie przyczepa, bo wiadomo, że w zimowym odcinku przyda się przyczepa, bo jednak jak trzeba będzie to wszystko powozić, a jednak troszeczkę coś tam tego mamy, 23 tysiące litrów rzepaku, jakiś tam pszenica jeszcze leży na tym, tak więc też trzeba będzie to wszystko oczywiście sobie ogarnąć, ale to bez problemu sobie ogarniemy. Wywieziemy, pieniążki zarobimy jakieś i tyle. Miałem robić też w siano, czy w kiszonkę, łąkę jakąś, ale stwierdziłem, że nie ma sensu. Mógłbym na zarobek sobie zrobić te belki, ale mówię, dobra, tam dobrze jest. Też sobie parę krówek sprzedałem, bo też już trochę wiekowe były. No i te obory też mam dosyć takie pełne, można powiedzieć. Więc trzeba było się tego troszeczkę również pozbyć. Ale tutaj case'ik daje czadu, nie? Ale bardzo fajnie, naprawdę. Jestem z case'ika jak najbardziej zadowolony, bo sprawdza się, o kurwa, jak to tańczy, sprawdza się idealnie, ja pierdzielę, jak to tancuje. Kurwa, urwę ramiona przecież, <laughs> ja pierdzielę. Hit. A to może przez to pole, że takie jest nierówne, ale może nie będzie aż tak źle. Na razie sobie jedźmy bez problemu i klasa. Bo co, ogarniemy sobie sianokosy też, postaram się może live odpalić, żebyśmy sobie to wszystko dokończyli dzisiaj. Nie wiem, czy dam radę, zobaczymy. Znaczy, dać radę bym na pewno dał, tylko zależy jak będą się odpalili chłopacy. Bo to, co mi wiadomo, to chyba Adam tam by chciał się odpalić, ale zobaczymy, jak to z tego wyjdzie. A może mi się jutro odpalił, zobaczymy, czy tam na weekendzie. Zobaczymy, jak to czasowo będzie tutaj oczywiście nam wyglądało. Co po odcineczku trzeba jest sobie jakiś obiadek zjeść elegancko, wyrenderować, rzucić odcineczek na dzisiaj. I tyle. Co, też was zapraszam na odcineczek z Skydropika, który się pojawi, możliwe, że jutro nawet, albo pojutrze, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapraszam was na konkursik, bo tam rozdaję Akacza. Akacza 47 headshot, wartego prawie 500 zł, więc zdaje mi się, że warto wejść do gry. Więc możecie wpaść, link w opisie może. Chociaż nie, dobra, zapraszam was na odcinek Skydropa. Tutaj linka w opisie nie będę zapraszam, zapraszam was na tamten odcinek, sami sobie zobaczycie, jak to wygląda. Ale no te ramiona to mnie tutaj zadziwiają, bo to tancuje jak porąbana. Nawet nie spodziewałem się, że tak to będzie tutaj wyglądało. Jestem ciekawy, jak zgrabiarkę sobie podepniemy do case'a, bo oczywiście zgrabiarkę do case'a sobie również podepniemy i zobaczymy, jak ona sobie tutaj będzie radziła z tym zestawikiem, z case'ikiem naszym.
No, ale, no bo tancuje za bardzo ten zestaw. Coś ciekawe, czemu to tak się dzieje. Jakieś luzy na ramionach są chyba. Masakra. Tancuje tak, że daj spokój, panie majster, ale jakoś mało sobie to przetrząśniemy. Sianokosa od A do Z normalnie dzisiaj robimy. Jeszcze sobie to sprasujemy oczywiście, więc też fajny, ciekawy odcinek, bo wszystkim sobie dzisiaj tak naprawdę pojeździmy. Każdym naszym ciągniczkiem dzisiaj polatamy, bo do Masaja mam podpięte oczywiście prasę. Później będziemy sobie to również prasowali. Tylko na razie trzeba to oczywiście zgrabić. Zaraz przetrząśnięte będziemy mieli, no ale tancuje ostro to. Ciekawe, czy tylko na tym polu, czy na tamtym też tak będzie się działo. No zobaczymy. Sprawdzimy, no. Ważne, że się przetrząsa, nie? Że tam tancuje, to nic się nie dzieje. Ważne, że wszystko o, jeszcze więcej FPS-ów teraz dało, proszę bardzo. 120 prawie, bardzo mi się to podoba. No trzeba sobie troszeczkę odlegać, bo jakieś tam aktualizacje do farminga były. Aktualizacja karty, więc to wszystko też tam FPS-ki, no FPS-ki wpływa, można powiedzieć. Dobra. Składamy sobie i lecimy na gospę. Tutaj widzicie, wszystko nam rośnie. Fajnie sobie te ścieżki teraz też porobiłem, mam nadzieję, że to będzie wszystko w porządku. Opryskacz miałem inny w planach tak naprawdę, ale udało mi się znaleźć jeszcze fajniejszy, więc naprawdę warto będzie go oczywiście kupić. Na grupie wspierających tam sobie jakieś newsy dodaję, można powiedzieć, że już tam na grupie wspierających wiedzą, jaki nowy nabytek kupiłem, jaki opryskiwacz również też się pojawi, już tam wszystko jest wiadomo. Dobra, cofamy sobie, odczepimy sobie tutaj, żeby nam nigdzie nie przeszkadzało. Też będę musiał tą wiatkę sobie postawić, bo jednak zobaczcie, teraz te maszyny można powiedzieć, że stoją sobie pod chmurką. Więc trzeba też się tym zająć, żeby to troszeczkę pochować, jakby nie było, nie? Sobie wwieziemy tą pszenicę stąd, to też będę mógł sobie tam coś powsadzać, czy kosiarkę, czy właśnie przetrząsarkę, czy zgrabiarkę. Coś tam zawsze oczywiście nam wejdzie, bo jak widzicie pod tą halą mam pełno. Widzicie, tutaj też sobie sieweczkę schowałem, więc ona też już tutaj sobie stoi ładnie pod daszkiem. Dobra, wyjeżdżamy w pole, zobaczymy jak nam pójdzie to zgrabianie. Mam nadzieję, że też szybko, sprawnie, no ale takim sprzętem do sianokosów, którym dysponujemy, już naprawdę robota będzie pięknie tutaj nam szła. No i ino w drzewo tutaj nie przypierdzielić, a będzie wszystko bardzo dobrze. Dobra, jedźmy sobie, zobaczymy. No i tutaj chyba jest w porządku, nie tancuje, tak nie? No tu jest git. Tam coś, z tą przetrząsarką coś jest, coś nie tak ewidentnie jest. No zobaczcie, też szybko to dosyć idzie. Może troszeczkę sobie zwolnimy nawet, żeby tak Żeby to ładnie się dograbiło. O 12 starczy, bez problemu tutaj pomalutku, po cichutku sobie przejedziemy i tyle. I tak dosyć sprawnie to sianokosy nam już tak naprawdę idą. Mamy 12 minutę odcinka, a my już sobie oczywiście zgrabiamy. A pojedźmy tak. Zróbmy tu poprzeczniak jeden. Tak dookoła sobie objedziemy. Jeden raz, a później będziemy normalnie sobie jeździli. Tak, żeby było dobrze. Na razie jedźmy tak jak jest, że i Boże, tutaj w domu nie przypierdzielili. Dobra, wszystko w porządku. I te ściernisko jest, więc trzeba będzie gnojowicę tutaj rozlać i brać się za orkę. Trochę orki nas czeka, ale to nic. Wszystko trzeba będzie też sobie tutaj pogarnąć właśnie. Będę musiał gdzieś kukurydzę sobie również zasiać. Ale nie, tam mam zasiane zboże, o kurczaki. O kurczaki, trochę zboża teraz napierdzieliłem w niektórych miejscach. Teraz nie będę miał pola na kukurydzę, może jakaś dzierżawka nam tutaj wpadnie. Pod kukurydzę fajnie było, naprawdę. Ale zobaczymy, może coś uda się oczywiście ogarnąć. Żeby też z chłopakami pogadać, żeby im tam jakiegoś pola nie zabrać. Ostatnio o 50 mi gadali, że oni chcieli, ale mówię, przecież ja pole już mam od dłuższego czasu, można powiedzieć. Więc jak brałem pole numer 32, to i brałem 50, więc te pola też fajnie już tutaj obsiane mam. Dobra. Tych dwóch cofniemy sobie. Dobra. O! Teraz to żem pojechał. Kurde. Dobra, nic się nie dzieje. Jednak trzeba bliżej jeździć. Jednak mnie poniosła wyobraźnia trochę, że jednak szersze jest, ale nie. Nie ma tak dobrze. A tak naprawdę jestem zadowolony z tej zgrabiareczki, nie? Ja chciałem coś takiego, nie chciałem aż takiego wielkiego już, żeby brać już po 9 metrów te zgrabiarki czy coś, bo i tak takich łąk nie mam, żeby takimi, no wiadomo, można było takim czymś robić, ale po co, jak można sobie przystosować coś innego, coś takiego, czego jeszcze nie było, więc naprawdę coś pięknego. Nam to robotkę tutaj robi. Kolejny pokos i kolejny pokos ładnie będzie mieli tutaj, oczywiście zrobiony, zebrany, więc czegoś jest tak naprawdę więcej. Wjeżdżamy, opuszczamy sobie, cyk, fuch i lecimy. Lecimy dalej. Trzeba troszkę robotki nadrobić, bo chłopaki też będą sobie nagrywali niedługo, będą przewijać, więc też te sianokosy miałem robić na tym październiku, jak mówiłem, ale jak jest teraz trawa gotowa, to teraz robimy, rozwieziemy sobie elegancko gnojowicę i będziemy mieli łąkę tak naprawdę już z głowy.
Więc tym se podziałamy i baja. No jeszcze dwa przyjazdy chyba będę miał i będziemy mieli tak naprawdę to już zgrabione również. No trochę pokosu wyjdzie, jakby nie było, nie? No to ładnie. Tutaj nasze młode krówki elegancko. Też dosyć sporo tych młodych krów mam, czy mięsnych, czy zwykłych. Na mleczko, Boże. Nawet nie na mleko, bo tam też mięsne są. Są cielaki, są jałówki, więc troszkę tego nam się teraz narobiło. Ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. Trzeba się oczywiście rozwijać. Z czasem trzeba będzie też tą tak zwaną oborę tą ze stodołą tak zwaną. Też trzeba będzie coś tam pomyśleć, na coś sobie, coś tam innego sobie postawić, o tak, żeby po prostu więcej krów weszło, albo po prostu sobie tam jakieś wiata na maszyny, czy coś, jakąś halę zamiast tego postawimy. Zobaczymy, bo tak naprawdę tylko użytkowy, no ten jeden taki garażyk, a co tam stoją wały, tak naprawdę. No i co? Tutaj stodoła, co tam sobie zboże sypię, przyczepę trzymam i no i jeszcze ta tak zwana obora, nie? Na krówki tam jest, a tak poza tym to tam nic nie ma. Dobra, czekajcie, jakby to zrobić, bo na raz tego raczej nie weźmiemy. No ale i tak trzeba będzie to zrobić tak czy siak, bo będzie problem. Fajnie jakbyśmy z tym pokosem to udało nam się zgrabić, by było naprawdę świetnie, ale czy tak się uda? Zaraz zobaczymy. Wtedy byśmy sobie mieli ładnie to zrobione. No mógłbym później po prostu prasą przejechać i też by było dobrze. Oj, chyba tak zrobimy, bo tutaj, jak widzicie, idzie na całe. Więc tam najwyżej sobie przejedziemy prasą i tyle, nie? Dobra, kolejna robota z głowy. Dobra, skoszone, przetrząśnięte, zgrabione, więc teraz przydamy się do kolejnego ciągnika. Ja zapomniałem, oporowe miało być całodobowe, a tutaj koguty zgaszone. Jeszcze w tym case'ie mam do poprawy jedną rzecz, muszę sobie ogarnąć brudzenie na obciążniku, tak więc jakby ktoś takiego coś umiał zrobić, bo jak widzicie, obciążnik się w ogóle nie brudzi, więc fajnie jakby to można było ogarnąć, jakby ktoś wiedział, jak to zrobić, to może się do mnie odezwać na Instagramie, czy tam na fanpage'u. Byłbym naprawdę wdzięczny, bo jednak fajniej by to wyglądało, jakby troszeczkę to się brudziło, nie? Bo tak to troszkę słabo. Jak chciał ciągnik będzie upierdzielony, a obciążnik jak nówka sztuka, nie śmigany, więc też sobie to również ogarnąć. Dobra, prasa podczepiona. Sprasujemy sobie. No i co, akurat 20 parę minut odcinek. Wszystko na jednej łące będzie zrobione, jeszcze drugą sobie ogarniemy na live'iku, na spokojniutko i bajunia. Więc zapraszam serdecznie oczywiście na lighta Bożego. Może sobie teraz troszkę więcej postreamujemy, zobaczymy, co będzie coś, jakąś seryjkę może na live sobie jej przygotować. Jakąś tam miałem, ale może do Damatix napiszę, może coś tam mi kliknie, jakąś gospodarkę.
Żebym sobie mógł popikać. Dobra, automatyczny rzut. Czy ja mam tutaj jakiś licznik bel, czy mi się wydaje? Jo, jakiś licznik bel tutaj jest, proszę, proszę bardzo. Może jakiś dodatek zaznaczony jest, bo wiecie, ostatnio sobie też troszeczkę modów usuwałem, czystkę robiłem, no i przez przypadek mi się zaznaczyły wszystkie modyfikacje i też tak to wyszło, że musiałem sobie troszkę pousuwać, żeby później problemów nie było, że chłopaki czegoś nie mają czy coś. Więc też pousuwałem sobie jakieś tam stare mody, których już nie używamy, żeby też troszeczkę tego save'ika odciążyć, jakby nie było, nie? No idealnie na pokosie to wyjdzie tabelka, ale to nic, może ona sobie gdzieś tutaj na dół poleci, zobaczymy. Dobra, stoi sobie, oj, kurczę, żem przejechał, dobra, nic się nie dzieje, jedziemy. Co chwilę też będziemy mieli to sprasowane, jestem ciekawy, ile beleczek tutaj nam da, oby jak najwięcej oczywiście, bo siana nigdy za wiele. A to widzę, prasa też trzeba tutaj kliknąć, żeby chłopaki naprawili, bo troszkę już popsuta jest. I nie wiem, jak to też, czy prasa jak jest popsuta, to też gubi, czy nie. Na pewno pokazaliście mi kombajn naprawiać, bo przez to też straty jakieś tam są, więc trzeba będzie to też ogarnąć. I fajnie by było też prasę sobie ogarnąć na większe baloty, na 150. Ale to zobaczymy, może kupca może już będę miał na prasę, ale to na razie również trzeba mieć pieniążki na zakup nowej prasy, nie? Czy nowej, no używanej, ale no coś lepszego, coś większego, nie? Żeby troszeczkę belki większe robiło. Dobra, wjedźmy sobie tutaj w pokos, później tego mijaczka sobie tutaj poprawimy. Dobra, podbierak opuszczony, wszystko gra. Więc mamy już, a w sumie zaraz nam policzy to wszystko, jakby nie było te belki, nie? Jak mamy to liczydło Boże, to będziemy mieli ładnie napisane ile belek. Już chyba to będzie czwarta, jak się mylę, tak jest, czwarta beleczka sprasowana. Fajnie, dopiero drugi okrążonko i czwarta beleczka już jest, więc fajnie. Gdy sobie robię, to daję sobie zazwyczaj, a teraz sobie dawałem jedną belkę kiszonki, jedną belkę siana, trochę są, no i później tam dopełniałem jeszcze belką siana sobie to. Więc tego siana troszeczkę jakby nie było idzie. No pojedźmy sobie tutaj tym przejazdem. No, spokojniutko, ale pokos tutaj też ładnie, ładnie zwinięte. Ładnie się wzbiera. Bez takich w miarę mijaków. No i to wszystko i będzie picabello. Co? Myślę, że tak na przed 18 odcinek się dopiero pojawi, ale to nic, na spokojniutko. Nic się nie dzieje. Wszystko powinno być git. Nie wiem, czy tam chłopaki jeszcze coś dzisiaj wydają, czy nie. Nie mam pojęcia, jak to jest. Z tym wszystkim właśnie. Czy coś będą klikać jeszcze, czy nie? Zobaczymy. Na razie nic mi nie wiadomo.
Na pewno Bolek sobie dzisiaj wydał odcinek, ale czy Adam jakiś ma, to nie mam zielonego pojęcia. Dobra, tutaj sobie przejedziemy. To zbierzemy. Cyk fuch i wjeżdżamy sobie. Tutaj w ten pokosik sobie wjedziemy. Cyk fuch. Normalnie się kosa od A do Z, nie? Naprawdę. Jeszcze jakby pozbierał, to już w ogóle. No ale pozbierać się tam pozbiera na spokojnie. Daleko nie jest to. Co tam tą łąkę też się skosi. Ten pokos i jeszcze jeden się na wiosnę zrobi pokos. I później możliwe, że tą łąkę sobie już zlikwiduję. I będziemy mieli tam pole, ale to zobaczymy. Ty, a może by tam kukurydzę zasiał. To nie jest głupi plan. To nie jest głupi plan, może tam sobie kukurydzę klikniemy. Wtedy. I później sobie połączymy te pole po wszystkim, nie? Z 20 już. Po tej kukurydzy bożej. A łąkę sobie zrobimy na trójeczce. Tak, był plan, tak sobie zrobimy. Dobra. Czy przez tego mijaczka mi tutaj się to dopełni? Raczej powinno. Mamy jednego, to mamy drugiego mijaka. O kurde, mi się tak niezbyt dobrze to wyrzuciło, ale to nic. Tu i później zawrócimy tamtego, weźmiemy i wrócimy sobie tym pokosem. Będziemy mieli pole sprasowane. Belek mamy już 7 naprasowanych, więc bardzo fajny wynik. Troszeczkę temerów będzie można sobie oczywiście narobić, bo na przewijanie się przyda. No jestem ciekawy, ile teraz przez zimowy odcinek nam pieniążków padnie. Troszeczkę sobie posprzedajemy i zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że na opryskiwacz będzie nas bez problemu stać, nie? Na przyczepę powinno tam stać, bo tam z 20 parę może będzie kosztowała, więc co tam powinno się udać. A do zimowego odcinka jeszcze za mleczko jakieś pieniądze sobie tutaj przyjdą, więc bez problemu powinniśmy na to sobie zrobić, nie? Co ostatni pokosik. Prasujemy jeszcze na pewno jedna beleczka nam tutaj wyskoczy. I resztę sobie dobijemy już na tamtej łące drugiej. Bez problemu i bajunia. O, jedna robotka z głowy, nie? Stuwa, tyk fuch, ósma belka. Bardzo fajnie. 8 belek z tego pola nam dało. No i z tamtego też powinno coś podobie dać, więc trochę belek będzie. Więc tych timerów się troszkę natrzaska. Dobra.
Podnosimy, jedziemy tutaj. Na razie nie będę tego zbierał, jak sobie wszystko poprasuję i tak dalej, odczepię sobie prasę i wtedy będziemy zabierali się za zbieranie. No i jeśli o zbieranie chodzi, to jeszcze muszę pamiętać o przyczepie na belę, ale to już na żniwa się ją ogarnie. Na razie sobie poradzimy tą naszą, którą mamy i tyle, nie? Dobra. Co, myślę, że w tym odcineczku na tyle. Jak się podobało, zostawiajcie łapeczki do góry, suby na kanale, czekajcie na kolejne. Do następnego, na razie, trzymajcie się. Cześć.